Cześć wszystkim, witajcie. Z tej strony Karol. Chciałbym Wam pokazać tutaj sadzonki Jacka, które ostatnio sprzedajemy. Pokażę Wam, jak te jacki wyglądają. Zobaczcie. No, to po zimie niektóre troszeczkę poprzemarzały nam przez tą przymrozki ostatnie, które były, ale ładnie odbijają. Co do Jacka, zobaczcie. Jest szczepiony. Pokażę Wam kwiaty. Mam nadzieję, że ostrość złapę. Z tego będą orzechy. To macie żeńskie kwiaty. A tutaj na tym przyniosłem specjalnie drugiego. Macie męskie kwiaty, które wytwarzają pyłek. Orzech oczywiście jest samopylny, ale dobrze jest mieć dwie odmiany w sadzie. Zobaczcie. Przypomnę Wam, tutaj szczepienie jest Jacka. Także z tej strony może będzie widać. Jacuś jest tutaj szczepiony. To jest dowód, że jest drzewko niepodrabiane. Patrzcie, tutaj jest dzik. Tego dzika, jeżeli kupiliście ode mnie, i czasami się zdarzy taki dziczek, widzicie, z podkładki. Tutaj jest podkładka. My szczepimy na zwykłym orzechu włoskim, małym Jacka. Jeżeli puści ta podkładka, trzeba ją obciąć, żeby nie było, że Jacek odbije z podkładki, no i wtedy to już jest drobny, nie? To już musicie tego pilnować. No i pokażę Wam, tu troszeczkę obmarzł nam. Niestety w pierwszych latach sadzonki obmarzają, ale on zostanie przycięty ładnie. Zobaczcie, to jest martwe. Ja go przytnę tutaj. Damy sztuczną korę albo maść. Ładnie. Tą gałązkę też przytniemy, bo jest martwa i będzie ok. Tutaj też drugi jest Jacek. Spójrzcie. Tu mamy, co tu mamy? Też mamy kwiat. I ten kwiat jest, nie wiem, czy widać go. I ten kwiat jest męski, żeński, przepraszam bardzo, żeński. Męski, jak wiemy, to są bazie. Widać go, coś mi ta moja komórka nie łapie ostrości. O, teraz już widać. Pięknie, zdrowe, nie ma plam. To jest ważne, żeby nie miał plam. Jeżeli ma plamy, no to trzeba by go popryskać grzybobójczym środkiem na zarazę, środkami takimi. Dobrze jest go też popryskać w marcu miedzianem albo jakimś innym środkiem skorę na różnego rodzaju choroby grzybiczne, raki i tak dalej. Pamiętajcie, że pod orzecha, uprawiając orzecha, musimy pamiętać, że orzech nie jest kwaśnolubną rośliną.
I dlatego jego pH, takie gleby, musi wynosić tak od 6,5 do 8,5, najlepiej to jest 7,5, takie optymalne. Jak będzie mniejsze, no to orzech się nie sprawuje, nie rośnie. Często stoi w miejscu. Także zalecam wapnowanie na zimę. Troszeczkę kurzeńca można dać na zimę. Przy wiosennym sadzeniu, teraz jak kupicie takiego orzecha ode mnie, no to świeżego kurzeńca, jakiegoś tam obornika, kompostu nie dajemy bezpośrednio pod korzenie. Nawet można kupić worek torfu, ziemi uniwersalnej jakiejś do kwiatków i dać. Lepiej w pierwszych latach dawać mu no, nawozy takie, jeżeli on nie owocuje, jeszcze nie jemy tych owoców, to można dawać nawozy tam typu polifoska, czy jakieś no, nawozy NPK. No, nie reklamuję specjalnie jakichś tam nawozów, ale można takie nawozy dawać uniwersalne. On uwielbia nawozy. Uwielbia nawozy bogate w wapno, w azot, dzięki temu rośnie. Także polecam serdecznie, tak nie zatruwając Wam czasu. Krótki filmik, przypomnienie podstawowych wiadomości o orzechu. Że zapraszam do polubienia, jak Wam się filmik podoba, coś Wam nakreślił, to łapka w górę. Jeszcze na koniec mógłbym powiedzieć tylko, że orzech jest dużym drzewem. No i pamiętajcie, że 5-6 metrów trzeba go sadzić od innego drzewa. Żeby najlepiej od granicy też, żeby sąsiad nie krzyczał. Wiadomo, sąsiedzi są różni. Czasami im przeszkadza każda gałąź, śmieci im, brudzi, orzechy spadają na ich działkę. Także polecam 2, 3, 5 metrów chociaż od granicy posadzić. No i najlepiej tak jeden od drugiego, żeby potem nie wycinać ich. Szkoda takiego orzecha potem co drugiego wycinać, jak będą duże. No to żeby je nie wycinać, no to musicie je wziąć i po prostu no, sadzić rzadziej, co 7, co 5, co 8 metrów chociaż. Inne drzewko owocowe to wiadomo, sadzimy co 2-3 metry, zależy jak je prowadzimy, a tu orzecha trzeba pamiętać o tym, że to jest drzewo, które żyje do 300 lat. Mówią, że szczepione żyją do 150 lat, no ale to jeszcze nikt o tym nie wie, bo orzechy szczepione pojawiły się niedawno u nas w Polsce. No i ja bym to tak do tego nie przykładał specjalnej roli, że on po 150 latach po prostu nie będzie owocował, czy nie będzie żył, nie? Taki orzech z siewki, no wiadomo, to podają, że nawet egzemplarze są, które dożywają do 300 lat. Pozdrawiam Was serdecznie, no i zapraszam do oglądania filmików.